Cześć, z tej strony Paproch. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku recenzji Okiem Paprocha. Dzisiaj przed nami lotki, nad którymi wielu z Was na pewno się zastanawiało. Ładny wygląd, dobra jakość oraz zawodnik, który sygnuje te lotki własnym nazwiskiem, na pewno były argumentami za tym, aby nad tymi lotkami pochylić się zdecydowanie bardziej. I tego właśnie zamierzam dokonać w swojej recenzji. Zobaczymy, czy te lotki są warte swojej ceny oraz hype'u, który za nimi stoi. Przed nami lotki Michael van Gerwen Evo X. Widzieliśmy, jak wygląda opakowanie z zewnątrz. Teraz pora zajrzeć do środka. Tutaj jedna ciekawostka. Możemy zajrzeć sobie do środka najpierw otwierając tę klapę. Zobaczyć, jakie jest wnętrze. A we wnętrzu mamy klasycznie 3 barele, 3 shafty i 3 piórka. Otwórzmy więc opakowanie. No i ja klasycznie, zgodnie z tradycjami recenzyjnymi, wyciągam jeden barel, resztę odkładam na bok i zaczynamy zabawę. Jeśli chodzi o aspekty wizualne lotki Winmau Michael van Gerwen Evo X, to widzicie, że jest ona w takim fajnym, ciemno-szarym kolorze ze srebrnymi oraz złotymi wstawkami. No i zwracając uwagę na sam wygląd, ta lotka jest bardzo ładna, bardzo estetyczna i na pewno fajnie będzie prezentować się na darterskiej półce. Ale nie wziąłem jej do ręki po to, by trzymać ją na półce, tylko po to, by ocenić jej aspekty dotyczące rzucania. No i zaczniemy od początku, zaczniemy od tego, na jakie części dzieli się ta lotka. Ta lotka tak naprawdę złożona jest z dwóch rodzajów segmentów, czyli segment wypłaszczony z tyłu oraz tak mniej więcej w 2/5 lotki oraz z segmentów posiadających grip. Dodatkiem są 4 złote przetłoczenia. No i zaczniemy sobie od tyłu, od wypłaszczenia między dwoma złotymi segmentami. No i tutaj nie ma za bardzo o czym mówić, za chwilę na gripie się skupię. Tutaj mamy segment płaski. Dalej mamy dwa segmenty z gripem przedzielone dwoma złotymi wgłębieniami. Dalej mamy kolejny segment wypłaszczony, dalej mamy kolejny segment z gripem i na końcu mamy segment wypłaszczony z taką jakby kulką, z takim łagodnym przejściem do początku grotu. Jeśli chodzi o ostrość gripu, no to trzy segmenty wypłaszczone poruszymy na samym początku. Jeśli chodzi o wgłębienia, jeśli chodzi o grip sensu stricte, to go tutaj nie ma, ale sama budowa tego barela, sam sposób jego stworzenia sprawia, że ta część jest dosyć szorstka. Nawet jeśli ucieknie nam palec z części z gripem, no to nie powinna nam się ręka ślizgać. Ta szorstkość tej części będzie nasz palec bardzo dobrze utrzymywać. A jeśli chodzi o część środkową oraz tę część z przodu, jeśli dziwicie się, czym są te białe kulki, o co tu chodzi, no to jeżeli byliście kiedyś u dentysty, widzieliście dentystę używającego wiertła z takim kulkowym zakończeniem, to właśnie wygląda to dokładnie tak, jakbyśmy mieli zwykłą lotkę z wgłębieniami dookoła średnicy barela, i ktoś po prostu takim wiertłem przykładał i dotykał w jedno, w drugie, w trzecie miejsce i po prostu robiły się takie wgłębienia, takie żłobienia. Są one bardzo fajnie, bardzo symetrycznie ułożone. Jak teraz widzicie, mamy taką linię 6 wgłębień, także nie są to przypadkowe nacięcia, nie są to przypadkowo dotknięte części, ale widzimy, że wyglądają bardzo interesująco i są takimi kulkami wgłębionymi. Z przodu jest identycznie, tylko zamiast 6 rzędów mamy tych rzędów 5. Jeśli chodzi o różne style trzymania, no to dla zawodników trzymających z tyłu wygląda to całkiem dobrze. Raczej po prostu nie złapiemy za samą końcówkę, tylko złapiemy sobie tutaj. Trzeci palec zostaje w tym miejscu. Jeśli chodzi o osoby trzymające na środku, no to tutaj może być ciężko, ponieważ na samym środku mamy to wypłaszczenie, ale jest opcja złapania tego w miarę porządnie. No i dla trzymających z przodu też jest tutaj spokojnie miejsce i klasycznie palec na grocie nam może zostać. I jeśli chodzi o to, czy ta lotka jest dla amatorów, czy dla profesjonalistów, jedna część oceny jest taka, że ze względu na cenę ta lotka i tak będzie przeznaczona dla zawodników bardziej orientujących się w arkanach darta, a jeśli chodzi o same chwyty, jeśli chodzi o możliwości rzucania, no to powiedziałbym, że tak naprawdę każdy może się w tej lotce odnaleźć. Lotka ta nie ma aż takich inklinacji do tego, aby być przeznaczoną dla konkretnego stylu rzutu, dla konkretnego chwytu z tyłu, z przodu bądź na środku, także jest to lotka dosyć uniwersalna, która każdemu może podpasować. A więc tak, poruszyliśmy aspekt wizualny, poruszyliśmy aspekt ostrości gripu, poruszyliśmy aspekt tego, gdzie lotka może być trzymana. No i jeśli chodzi o taką pierwszą ocenę, to chyba tyle. Pora przejść do sekcji rzutowej. Witam serdecznie w sekcji rzutowej. Jak widzicie, wszechstronność i ułożenie gripu w tych lotkach sprawiło, że bardzo szybko byłem w stanie osiągać zadowalające rezultaty przy tarczy. Jako zawodnik trzymający lotkę na przełomie środka oraz tyłu, nie miałem problemu z tym, aby naturalnie wyczuć miejsce chwytu, które będzie mi odpowiadać. Jedyna uwaga do zawartości oryginalnego opakowania to groty. Polecam krótką terapię ostrzałką, gdyż domyślnie zamontowane groty są bardzo gładkie. Lotki Michael van Gerwen Evo X są dostępne w sklepie balticdarts.pl. Przechodzimy do danych technicznych. Michael van Gerwen Evo X są dostępne w jednej wersji ważącej 22,5 grama. Zawartość wolframu to 90%, długość lotki wynosi 53 mm, a średnica 6,25 mm. Przyszedł czas na ocenę końcową. Jak lotki Michael van Gerwen Evo X wypadają w starciu z okiem paprocha? Jeżeli chodzi o plusy, wygląd oraz design. Jak widzieliście, te lotki są w takim interesującym, szarym, matowym kolorze, co sprawia, że wyróżniają się na tle innych lotek, jeżeli chodzi o jakość wykonania. Do tego mamy interesujące srebrne żłobienia, które dodają nie tylko wartości wyglądowi, ale również wpływają na chwyt i grip lotki.
Drugą kwestią, jeżeli chodzi o design, jest ich symetryczność. Dzięki temu bardzo ładnie będą prezentować się zarówno w ręku, jak i na darterskiej półce. Drugim plusem jest wszechstronność gripu. Te lotki będą dobre zarówno dla amatorów, którzy chcą nauczyć się, czy powinni trzymać lotki z tyłu, z przodu czy na środku, oraz dla zawodowców, którzy będą chcieli poprawić pewne aspekty swojej gry, a na takich lotkach trening będzie wręcz idealny. Wcześniej wspomniana symetryczność lotki wiąże się również z tym, iż lotka jest bardzo dobrze zbalansowana, co tylko i wyłącznie pomoże nam doskonalić swoje umiejętności przy darterskiej tarczy. Jeżeli chodzi o minusy, to minusem jest cena. Za takie pieniądze możemy zgarnąć wiele innych kompletów lotek, ale nigdy nie możemy mieć pewności, że będą one tak dobrej jakości jak lotki Red Dragon Michael van Gerwen Evo X. Jeżeli chcecie wybrać lotki o wszechstronnym gripie, bardzo dobrym balansie i nienagannym wyglądzie, to te lotki mimo swojej wygórowanej ceny są właśnie dla Was. Niewykluczone, że będą to właśnie te lotki, których nie zamienicie już na żadne inne. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Klasycznym YouTube'owym zwyczajem przypominam o łapkach w górę, o subskrypcjach oraz o wsparciu Paprocha na platformie Suppi. Dziękuję serdecznie za uwagę. Był z Wami Tomasz Pijanowski, Paproch Darts.